Szczęść Boże, dzień dobry, bardzo serdecznie witam wszystkich tak licznie zebranych tutaj przedstawicieli mediów na krótkiej konferencji prasowej po niezwykle ważnym wydarzeniu, którego byliśmy świadkami dzisiaj w Archikatedrze Warszawskiej. Arcybiskup większy Światosław Szewczuk, metropolita kijowsko-halicki, zwierzchnik Ukraińskiego Kościoła Grecko-Katolickiego oraz arcybiskup Stanisław Gądecki, metropolita poznański, przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski, podpisali wspólne orędzie o pojednaniu i przebaczeniu. Bardzo serdecznie obydwu księży arcybiskupów witam na tej krótkiej konferencji prasowej. Jest to wydarzenie niezwykle ważne. Jak słyszeliśmy, w orędziu historia relacji między narodem polskim i ukraińskim jest pełna pięknych, dobrych i heroicznych czynów, ale niestety także trudnych i dramatycznych wydarzeń. Do tych trudnych i dramatycznych wydarzeń wpisują się te wydarzenia, których 80. rocznicę właśnie obchodzimy, wydarzenia wołyńskie. Stąd też ten gest otwiera drogę do szerokiego pojednania, o czym zresztą mówił ksiądz arcybiskup większy, nie tylko między nami, katolikami, którzy dajemy pierwszy krok, ale także do szerszego pojednania między narodem polskim i ukraińskim. To nasze dzisiejsze spotkanie będzie trwało około 25 minut. Na początku poproszę o słowo komentarza księdza arcybiskupa większego Światosława Szewczuka. Po nim o takie podsumowanie poproszę księdza arcybiskupa Stanisława Gądeckiego. Później będzie króciutki moment na pytania dla państwa i mniej więcej za 3 pierwsza będziemy musieli skończyć ze względu na dosyć napięty program, ponieważ księża arcybiskupi udają się w pielgrzymkę pojednania i pokoju i przebaczenia do Ukrainy. Będą jutro celebrować, jutro będzie celebrowana pod przewodnictwem arcybiskupa Gądeckiego msza święta w Parośli, małej miejscowości, gdzie jest jedna z mogił ofiar wołyńskich, a w niedzielę Eucharystia będzie celebrowana w archikatedrze w Łucku. Księże arcybiskupie, bardzo proszę o kilka słów komentarza do tego bardzo ważnego wydarzenia i bardzo ważnego orędzia, które przed momentem zostało przez księdza arcybiskupa podpisane.
Szanowni Państwo, myślę, że uroczyste modlitewne pojednanie, które odbyło się dzisiaj w Warszawie, jest momentem bardzo silnym, które będzie przemawiać do serc zarówno Ukraińców, jak i Polaków. Niestety jeszcze bolą obustronne rany i urazy, które otrzymaliśmy we wzajemnej konfrontacji. Dlatego symbolicznym będzie również to, iż z Warszawy razem z Jego Ekscelencją arcybiskupem Gądeckim pojedziemy razem do Łucka. Czyli w taki sposób niejako połączymy Polskę i Ukrainę. Stworzymy pomost łączący Warszawę i Łuck, Mazowsze i Wołyń, gdzie odbędzie się podobne upamiętnienie po stronie ukraińskiej. Dla mnie osobiście to jest naprawdę bardzo silne przeżycie duchowe i odczuwam wzruszenie w moim sercu. Ten sposób pojednania, który przyjęliśmy, nie jest narzucaniem, ale zaproszeniem. To znaczy zapraszamy do tego aktu pojednania i prosimy, aby na nasze zaproszenie nasze narody odpowiedzieli Amen. By powiedzieli razem Polacy, Ukraińcy, niech tak się stanie. Na prośbę o skruchę serca, o pokutę, byśmy razem powiedzieli: Panie, zmiłuj się nad nami, Gospody pomyluj. Kyrie eleison. To bardzo silna ekspresja. Modlitewne wezwanie Kyrie eleison oznacza prośbę o wylanie oleju na nasze rany. My prosimy, a Ty, Panie, daj nam ten olej. I mogę poświadczyć, zwłaszcza po stronie ukraińskiej, że ludzie odpowiadają serdecznie, otwartym sercem. Chcą tego, tego pragną i do tego dążą. Wojna demaskuje wszystko. I to, co kryje, to, co jest ukryte w głębi serca ludzkiego, zarówno dobro, jak zło, ujawnia się. Ujawnia się bohaterstwo, ale także i zbrodnia. W tych najciaśniejszych czasach można zobaczyć ludzki heroizm, ale również i okrucieństwo. Z punktu widzenia duchowego i największym wyzwaniem jest, jak pomóc przezwyciężyć nienawiść i ból.
To jest bardzo ważne duchowe pytanie teraz dla Ukrainy, bo ból akumuluje się, ale też i nienawiść. Jak to można przezwyciężyć? Jeśli ktoś przychodzi do mojego domu i zabija moich najbliższych, to nienawiść jest uczuciem, które pojawia się w ludziach, gdy jest to krzyk: nie zgadzam się z tym, nie mogę tego przyjąć, odrzucam to, jak jestem traktowany w tym momencie. Z punktu widzenia duchowości chrześcijańskiej to uczucie nie jest dobre. Ma charakter destruktywny. Trzeba je przetransformować poprzez modlitwę, z pomocą łaski Ducha Świętego, zamienić w cnotę męstwa i wytrwałości. Istnieją rany widzialne, ale też i rany niewidzialne. Rany na ciele, ale też i rany na ludzkiej duszy. I czasem rany niewidzialne mogą być jeszcze groźniejsze od ran ciała ludzkiego. Stres posttraumatyczny potrafi zabijać nawet kiedy działania zbrojne już się skończyły. Więcej ludzi ginie wskutek traum psychicznych, aniż od kul czy bomb. Trzeba nauczyć się, jak towarzyszyć ludziom podczas ich wielkiego bólu. Jak leczyć ich rany. Myślę, że musimy studiować przeszłość i historię, gdyż nie ma prawdziwego pojednania bez poznania prawdy. Ale nie tylko prawdy faktów, ale również prawdy przyczyn, szukając odpowiedzi, jak do tego doszło i dlaczego tak się stało. Prawdę trzeba poznawać nie po to, żeby się rozliczać, a dlatego, aby nie powtórzyło się to, co się stało. Według mnie poszukiwanie prawdy jest potrzebne do oczyszczenia pamięci. Dla nas, chrześcijan, poznanie prawdy jest procesem uzdrowienia, procesem oczyszczenia i procesem nawrócenia. Nie boimy się prawdy. Już moi poprzednicy powiedzieli, że nawet kiedy jeden Ukrainiec popełnił zbrodnię wobec Polaka, winniśmy za to żałować przed Bogiem. I to samo z polskiej strony. Kiedy tylko jeden Polak skrzywdził Ukraińca, też winien odczuwać, że musi stanąć przed Panem i prosić o przebaczenie. I to jest normalne.
To nie jest naszym stylem życia chrześcijańskiego. Nie jesteśmy aniołami, ale ludźmi z krwi i kości. I musimy to zaakceptować. Nie możemy zgodzić się na ciągle rozdrapywanie naszych ran historycznych oraz pogłębienie naszego bólu. Mądrzy obywatele rozumieją, że tam, gdzie pojawiają się napięcia, należy rozwijać przyjaźń. Jeżeli to sobie uświadomimy, tak po stronie ukraińskiej, jak i polskiej, to nie pozwolimy, aby nasze bóle historyczne były instrumentalizowane. Należy budować relacje społeczne na zasadach, które czynią wszystkich nas lepszymi i budują państwo, które ma naprawdę twarde fundamenty. Dziękuję.
Bardzo dziękuję księdzu arcybiskupowi Światosławowi Szewczukowi za podsumowanie i komentarz do tego, co się dokonało. Bardzo proszę o słowo podsumowania również księdza arcybiskupa Stanisława Gądeckiego, przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski.
Pojednanie polsko-ukraińskie jest długotrwałym procesem. Wszystko zaczęło się ponad 20 lat temu od spotkań, które prowadzili kardynałowie z Polski i z Ukrainy właśnie w Rzymie, w tej nadziei, że da się przezwyciężyć te animozje, które istniały i które odczuwali jedni i drudzy. Ten proces jak zwykle nie jest procesem prostym. To z jednej strony stoją bóle, które w praktyce zostały zwerbalizowane. Z drugiej strony też to wszystko z jednej i z drugiej strony no, było też oceniane czasami niejednoznacznie. To znaczy, gdy mowa była tylko o tym, co dotyczy samych win ukraińskich, wszyscy łatwo się rozumieją. Natomiast gdy idzie o bóle ukraińskie, które w międzyczasie też pojawiły się, mniej już tego zrozumienia okazujemy. Dlatego właśnie jak we wszystkich trudnych sprawach trzeba do tego podchodzić bardzo ostrożnie.
Wydaje mi się, że jakiś przykład już mamy w prowadzonego dialogu z innymi krajami i w praktyce z tego też możemy korzystać. Mianowicie na początku jest to, co nazywamy dążeniem do prawdy. Dążenie do prawdy, czyli poznanie rzeczywistej historii, którą możemy poprzez badania historyczne uchwycić i która zazwyczaj domaga się dłuższego etapu i dłuższego okresu takiego poznawania. To wszystko nie jest tylko poznaniem dla poznania. Wiemy, że z jednej strony, z tej strony polskiej są tomy wspomnień, które zostały zgromadzone w ogromnych wydaniach, które w praktyce no, są jakimś świadectwem, jak zwykle po części subiektywnym, ale także świadectwem ważnym. Potem, gdy idzie o drugi krok, to znaczy po poznaniu tej prawdy, czy po większym poznaniu prawdy, no jest konieczność też zapytania się o przyczyny, to znaczy dlaczego. Wydaje mi się, że te przyczyny, one zostały najlepiej uchwycone w bardzo długim etapie przez biskupa grecko-katolickiego Chomyszyna w Stanisławowie. Biskup patrzył na nacjonalizm polski i na nacjonalizm ukraiński i przewidywał, co z tego wszystkiego wyniknie. To był bardzo mądry człowiek. Zostawił po sobie wspomnienia, które nie są tylko wspomnieniami z tej danej chwili, ale są wspomnieniami z kilkudziesięciu lat wyniesionymi z tego poszukiwania przyczyn, które mogą prowadzić do zbrodni. I on to faktycznie wszystko uchwycił. I wydaje mi się, że nic mądrzejszego nie jesteśmy w stanie podać dzisiaj, jak właśnie skrajny nacjonalizm jako przyczyna tego wszystkiego nieszczęścia, które się zdarzyło.
Ten skrajny nacjonalizm jest możliwy w różnych środowiskach. Oczywiście on jest ułatwiony poprzez sytuacje nadzwyczajne, poprzez sytuację wojenną tego okresu, w którym rosyjskie, ukraińskie, polskie i inne interesy były w grze. W takim momencie trudno opanować sytuację, gdy wszystko się wali i gdy ludzie właściwie są pozbawieni właśnie tych normalnych wartości i podstaw, które łatwo mogą być zachwiane. I tak się właśnie stało na Ukrainie i dzisiaj tego wszystkiego mamy 80 lat rozważania, które pokazuje, jak bardzo są to z jednej strony bolesne sprawy i z drugiej strony sprawy, które nie jest wcale tak łatwo rozstrzygnąć. Wydaje mi się, że poza wszelkimi ideologiami, jakie można do tego wszystkiego przykleić, to, co jest najistotniejszym problemem właśnie w kwestii relacji ukraińsko-polskiej, to jest tylko i wyłącznie sprawa upamiętnienia tych grobów. To znaczy upamiętnienia tych ludzi, którzy zginęli, ale ich rodziny no, chciałyby spotkać się nad tymi grobami, chciałyby się też i pomodlić. Oczywiście czas mijający jakby oddalał coraz bardziej rozwiązanie. Właśnie dlatego, że umierają już sami uczestnicy tamtej rzezi, umierają ich następcy, teraz wnukowie właściwie przejmują to dzieło, no i powinni rzeczywiście prowadzić do tego, ażeby ze strony prezydenta Ukrainy, prezydenta, także prezydenta Polski i parlamentarzystów jednej i drugiej strony było parcie wyraźnie ku temu, by można upamiętnić te groby. Pozornie wydaje się, że to nie jest wielka sprawa, że to wszystko jest czymś banalnym. Tymczasem właściwie rodziny dotknięte, one doskonale wiedzą, co przyniosło to dziedzictwo i dlatego chcą to wspominać. Nie jest to jakieś pragnienie nadzwyczajne. Jest to pragnienie proste. Może ono jest trudne do spełnienia w tych warunkach wojennych, ale wydaje mi się, że można mnożyć wszelkiego rodzaju trudności i nigdy nie dojść do tego punktu, w którym te rodziny znajdą upamiętnienie w postaci grobów swoich bliskich. I to wydaje mi się istota sprawy. Te inne rzeczy są drugorzędne w stosunku do tego, co dotyczy upamiętnienia grobów właśnie pomordowanych.
Bardzo dziękuję księdzu arcybiskupowi Stanisławowi Gądeckiemu. Proszę Państwa, mamy dosyć trudną sytuację, ponieważ na sali pojawiły się osoby, które zakłóciły spotkanie dla dziennikarzy akredytowanych. Jest nam bardzo przykro, że tak się dzieje. Proszę Państwa, w związku z tym, że też czas nam się kończy, bo tak jak mówiłem, księża arcybiskupi ruszają za chwileczkę na dalszą część tej pielgrzymki pojednania. Myślę, że dobrym podsumowaniem tego, co zostało tutaj powiedziane przez księża arcybiskupa, a także tego, co dzieje się w tej chwili po drugiej stronie sali, są słowa z dzisiejszego orędzia. Pozwolę sobie je zacytować. Pojednanie nie jest łatwym procesem. Wymaga wzniesienia się ponad zwykłą miarę sprawiedliwości, zwłaszcza ze strony tego, kto w większym stopniu często w sposób uzasadniony czuje się ofiarą. Wierzymy, że w tych trudnych dniach zapisujemy kolejne ważne karty w Księdze Pojednania tak, abyśmy potrafili ułożyć naszą wspólną przyszłość jak wolni z wolnymi, jak równi z równymi. Myślę, że wszyscy tego bardzo pragniemy. Taka jest wymowa dzisiejszego spotkania i dzisiejszego oświadczenia. Bardzo serdecznie dziękuję księżom arcybiskupom za udział w tym spotkaniu. Dziękuję za także podpisanie oświadczenia i życzę błogosławieństwa Bożego na kontynuację pielgrzymki pojednania i pokoju. Dziękuję bardzo też Państwu. Szczęść Boże. Do widzenia.
Proszę nie kłamać, że zakłóciliśmy porządek. Proszę nie kłamać. I pochować ofiary ludobójstwa, a nie strasznych wydarzeń na Wołyniu. Na kłamstwie nie zbudujecie pojednania.